Cześć, Jarek Łuczak, firma Abart Wrocław. Dziś przedstawiam Wam 7-osobowe BMW E70 z silnikiem 4.8 V8 ze zbiornikiem schowanym pod podłogą bagażnika. Chcecie zobaczyć, jak to zrobiliśmy? Zapraszam do oglądania. BMW X5 to synonim luksusu w terenowej wersji. Można by tak powiedzieć, bo z terenowym samochodem to ten samochód ma tyle wspólnego, co wygląd i lekko podwyższone zawieszenie. Oczywiście SUV-y są modne, SUV-y są fajne, ale SUV-y są również paliwożerne. Nawet Unia Europejska planowała wprowadzić dodatkowy podatek od samochodów SUV ze względu na zwiększone zużycie benzyny. Nas to cieszy, że jeżdżą takie samochody, ponieważ możemy je przerobić na zasilanie gazowe i robić z nich bardziej eko. Ten samochód palił między 13 a 18 litrów benzyny, a jak się mocno pocisnęło, to i 20. Tak więc klient zdecydował się na zamontowanie instalacji gazowej, tym razem firmy STAG Qbox Plus, dzięki której samochód ma komunikację z OBD i ma dodatkowe funkcje, które w niektórych samochodach można bardzo ciekawie wykorzystać. Tutaj instalacja gazowa służy przede wszystkim temu, by auto było ekonomiczniejsze i zamiast 13-18 litrów benzyny będzie prało od 15 do 20 litrów gazu, dzięki czemu klient zaoszczędzi około 50% kosztów paliwa, ponieważ każde 15 litrów benzyny, które auto paliło dotychczas, kosztowało około 80 zł za każde 100 km. 18 litrów gazu będzie klienta kosztowało w okolicach 40 zł za 100 km. Tak więc za każde 1000 km zwróci się około 400 zł. Opłaca się czy nie? Możecie sprawdzić, czy założenie instalacji gazowej do waszego samochodu bądź do takiego opłaca się. Jeżeli wejdziecie na naszą stronę internetową, do której link macie w opisie, a tu z boku widzicie formularz, po wypełnieniu którego możecie sprawdzić, ile kosztuje instalacja gazowa do waszego samochodu. A w tym samochodzie już po przejechaniu około 10-12 tysięcy kilometrów, może 15, instalacja gazowa będzie zwrócona, ponieważ koszt instalacji gazowej był tutaj nieco podwyższony ze względu na 7-osobową wersję, w której nie ma koła zapasowego i musieliśmy wymienić akumulator i zaraz Wam pokażę, co jeszcze. Wnętrze luksusowego SUV-a BMW prezentuje się bardzo elegancko. Czarna skóra, czarna podsufitka i panorama dach. A tutaj wstawki aluminium z czarnym materiałem porządnej jakości, który nie brzmi jak bęben Rolling Stonesów, tylko jak porządny tapicerski materiał. Prezentuje się całkiem nieźle, nawet z tą analogową deską rozdzielczą i bezkluczykowym systemem rozruchu, a może tak nie do końca, bo przycisk jest, ale kluczyk trzeba włożyć, żeby to zadziałało. W nowszych BMW już działa to bez kluczyka również. Rozruch silnika, Tutaj mamy przełącznik benzyna-gaz, który mruga logiem AC, kiedy silnik pracuje jeszcze na benzynie, a za chwilę, jak osiągnie temperaturę potrzebną do przełączenia na gaz, zmienia się na zasilanie gazowe i logo Prince'a, logo AC zamiast mrugać, zaczyna świecić ciągłym światłem. A 3 z 4 diod świecących dookoła logo AC oznacza stopień napełnienia zbiornika, czyli mamy w tej chwili około 3/4 napełnienia zbiornika gazowego, który zmieścił się w miejscu po akumulatorze. Siedmioosobowe X5 nie ma koła zapasowego, a w zamian za koło zapasowe ma dwa dodatkowe fotele, na których można przewozić chyba najlepiej dzieci, bo jest za mało miejsca, by jeździli tutaj dorośli, ale jest taka wersja, nie ma na nią co narzekać. Tu oryginalnie był akumulator, który został przeniesiony do tej wnęki, a zamiast akumulatora została zmontowana butla gazowa o pojemności 45 litrów. Akumulator zmieścił się tam, butla tutaj, a bagażnik jest bez zmian. Praktycznie wszystko jest na równo. Akumulator, tak jak mówiłem, jest tutaj i nie przeszkadza nam w niczym. Butla dość mała, bo 45 litrów, można do niej zatankować około 36-38 litrów gazu, co przy spalaniu 18 litrów powinno nam starczyć spokojnie na 200 km. Niezbyt dużo, ale jeżdżąc po Polsce spokojnie damy radę, ponieważ ze stacji tankowania jest na tyle dużo, że co 200 km możemy zatrzymać się na kawę, a po tych 200 km możemy właśnie napić się kawy i zatankować gazu za pośrednictwem tego oto wlewu gazu, który znajduje się pod klapką wlewu benzyny. Jeżeli spodobał Wam się film, kciuk w górę i zapraszam na nasz kanał częściej, oczywiście z subskrypcją, byście byli na bieżąco w temacie alternatywnych źródeł zasilania samochodów, w szczególności jeżeli chodzi o samochodowe instalacje gazowe, w których specjalizujemy się od 26 lat. A tymczasem na gazie, hej!